W Instytucie Hematologii i Transfuzjologii w Warszawie lekarze przeprowadzili operację przełyku nową, mało inwazyjną metodą o nazwie Halo. Opracowana przez amerykańskich specjalistów metoda jest skuteczna w ośmiu, dziewięciu przypadkach na dziesięć. Stosuje się ją w przypadkach groźnej choroby zwanej przełykiem Barretta, która poprzedza często raka przełyku. Monika Zalewska.
Siedemdziesięciopięcioletni Marian Nowak od sześciu miesięcy ma zdiagnozowany przełyk Barretta.
Każde jedzenie kończyło się strachem. I pieczenie, i to silne, nieraz było tak silne pieczenie, że jak odczuwałem, że mało mi się tam nie zapali coś wewnątrz.
Lekarze tłumaczą, że często choroba nie daje żadnych objawów. Można ją zdiagnozować tylko dzięki gastroskopii.
Jest to choroba, która stanowi stan przedrakowy raka gruczołowego przełyku.
Na zdjęciu przełyk Barretta wygląda tak.
Bardziej intensywnie czerwony nabłonek.
I ten intensywny czerwony nabłonek należy usunąć, by zmniejszyć ryzyko wystąpienia raka przełyku. Zmianę niszczy się przy użyciu innowacyjnej metody.
Polega na zniszczeniu patologicznego nabłonka z użyciem prądu elektrycznego o częstotliwości radiowej.
To zabieg nieinwazyjny w miejscowym znieczuleniu. Leczenie jest wieloetapowe, w zależności od stopnia zaawansowania choroby. Marek Nowak dziś miał drugi zabieg.
Duża poprawa, nie troszkę, <laughs> bo, bo nie mam pieczenia, tej zgagi i nie mam bóli. Normalnie mogę zjeść.
W Polsce wykonano kilkadziesiąt takich nieinwazyjnych operacji.
Jest to metoda, która daje bardzo dobre wyniki, całkowitą eradykację tego nabłonka, nawet w obserwacji kilkuletniej u ponad dziewięćdziesięciu procent chorych.
W Polsce nie wiadomo dokładnie, ile osób choruje. Nie ma badań przesiewowych. W grupie ryzyka są pacjenci z nadwagą i palacze.
Wiadomo, do raka.
Marek Popławski objawy ma od dwunastu lat. Początkowo się leczył, ale później przerwał leczenie. Gdyby rok temu nie zgłosił się do lekarza, dziś walczyłby z rakiem.
Jak poczytałem, no niestety to mnie przeraziło. I właśnie postanowiłem kontynuować leczenie.
Sprzęt na razie ośrodki wynajmują.
Ale to się wiąże no, z czystą ekonomią.
Zabiegi są prowadzone w ośmiu szpitalach w kraju. Na koniec dobra informacja. Innowacyjna metoda leczenia przełyku Barretta jest w całości finansowana przez Narodowy Fundusz Zdrowia.